Witam Ciebie bardzo serdecznie na kolejnym filmie, na którym będziemy ćwiczyć. Będą ćwiczenia dla naszych słowiańskich czar, czyli tak zwanych słowiańskich centr energetycznych. W ostatnim filmie zajmowałyśmy się pierwszymi trzema czarami. We wschodniej nomenklaturze mówi się czakrami, tak? My tutaj mówimy czarami. Teraz będziemy się zajmować trzema środkowymi, czarą piersi, czarą miłość i czarą serce. Przed tłumaczeniem to będzie piersi, Łada i Lelja. To są trzy czary, które są środkowymi czarami, są środkiem jakby krzyża przepływu energii. Są to czary emocjonalne. Czara piersi związana z kolorem złotym, z kolorem takim żółto-złotym, odpowiedzialna za nasze emocje, za kochanie siebie, za kochanie innych, za współczucie. Czara na prawym ramieniu, w prawym dole pachowym, to jest czara odpowiedzialna za męską energię, męski ród i wszystkie jakości, które są w nas męskie. Czara na lewym ramieniu i w lewym dole pachowym, czara żeńska, odpowiedzialna za wszystkie jakości, które w naszym ciele są żeńskie. Więc zajmiemy się ćwiczeniem na regulację tych trzech środkowych czar, tych trzech środkowych centrów energetycznych, które są jakby środkiem też krzyża przepływu energii zilustrowanego również w mojej książce, ale też w różnych artykułach dotyczących słowiańskiego systemu energetycznego. Wybrałam trzy ćwiczenia, które będą pracowały najlepiej właśnie na klatkę piersiową i na ramiona. Tak jak poprzednio, jedno ćwiczenie ze świata górnego, jedno ćwiczenie ze świata średniego i jedno ćwiczenie ze świata dolnego. Rozpoczniemy sobie jak zwykle od góry. Będzie świat górny, krąg szósty. Stańmy w pozycji wyjściowej świata górnego, w lekkim rozkroku. Stopy równolegle do siebie, lekko ugięte kolana, nadgarstki idą na nadnercza, łokcie do przodu. Wyciągnij klatkę piersiową, daj brodę do góry i popatrz w dal. Weź głęboki wdech i wydech, osadzając się w pozycji. Afirmacja do tej praktyki. Jestem otwarta na zmiany w moim życiu. Nadaję im pozytywny kierunek.
Będziemy stawać na jednej nodze, kolana złączamy ze sobą, sklejamy na tej samej wysokości, stopa jest zadarta, flex. Robimy skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, patrzysz przed siebie, łokcie opadają do ziemi. I teraz ściągnij łopatki, pomasuj pachy, piersi, mostek, szyję i twarz i zrób pączek tak, żebyś mogła pod rękami spojrzeć przed siebie. W tej pozycji z wdechem biodra kierujemy do góry i wspinamy się na palce. Z wydechem opadamy na całą stopę. Wracają ręce tą samą drogą, głaszcząc nasze ciało. Podnosimy się do góry i na końcu odstawiamy stopę. Głęboki wdech, wydech. Druga noga to samo. Kolana razem, stopa zadarta, flex. Skłon do przodu, broda ciągnie do przodu, popatrz przed siebie. Ściągnij łopatki, pomasuj pachy, piersi, mostek, szyję, twarz. Ręce do pączka i z wdechem biodra do góry, wspięcie na palce. Z wydechem opadamy na całą stopę, wracają ręce tą samą drogą, głaszcząc nasze ciało. Podnosimy się do góry, odstawiamy nogę, biodra do przodu, wdech i wydech. 3 powtórzenia na każdą stronę. Noga pierwsza, skłon. Ręce idą do pączka. I biodra do góry z wdechem i wspięciem na palce. Powrót. Cały czas kieruj swoją uwagę na klatkę piersiową, na ramiona, na doły pachowe, na barki. To jest miejsce, nad którym pracujemy w tych ćwiczeniach. Wdech i wydech. I druga noga. I biodra do góry. Podnosimy się, odstawiamy nogę, biodra do przodu, wdech i wydech. Jeszcze po razie. Ręce do pączka i biodra do góry z wdechem. Powrót. Rąk na nadnercza. Podnosimy się do góry, odstawiamy nogę, biodra do przodu, oddech.
I noga. I skłon. I ręce. I góra. I powrót. Podniesienie, odstawienie nogi, biodra do przodu, wdech i wydech. I przechodzimy do świata średniego, czyli do klęku. Kolana troszeczkę szerzej niż biodra. Nadgarstki zostają na nadnerczach, łokcie do przodu. Wyciągnięta klatka piersiowa, szyja łabędzia, broda lekko do góry. Popatrz w dal i weź głęboki wdech i wydech, osadzając się w pozycji świata średniego. Ćwiczenie bardzo dobre na trzy środkowe czary. Świat średni, krąg szósty. Z łatwością nawiązuję i utrzymuję relacje z ludźmi. Łączę ze sobą stopy z tyłu, jedną rękę ściągam łopatkę, masuję pachę, pierś, mostek i idzie ręka na kark. Skręcam się odrobinę w stronę uniesionej ręki i robię taki skłon trochę do boku, trochę do tyłu, tak żeby spojrzeć w niebo pod łokciem i otworzyć klatkę piersiową. Zwróć szczególnie uwagę na otwarcie klatki piersiowej. Wdech i wydech. Góra. Odkręcenie. Powrót ręki, rozstawienie stóp. Wdech i wydech. Stopy. Druga ręka. Ściągam łopatkę, masuję pachę, pierś, mostek. Idzie ręka na kark, skręt. I znów taki skłon, trochę do tyłu, trochę do boku, tak żebyś poczuła, że otwierasz klatkę piersiową. Popatrz w niebo. Góra. Odkręcenie. Wraca ręka tą samą drogą. Rozstaw stopy, wdech i wydech. Połącz stopy, ręka. Skręt, skłon, powrót. Rozstaw stopy, łokcie do przodu, wdech i wydech. Połącz stopy, druga ręka. Idzie na kark, skręt, skłon.
Powrót. Odkręcenie. Skupiasz swoją uwagę cały czas, rozstaw stopy. Na klatce piersiowej, ramionach, pachach. To jest miejsce, nad którym ćwiczymy. Trzy środkowe czary. Połącz stopy. Pierwsza ręka. Skręt, skłon. Otwórz klatkę piersiową. Powrót. Rozstaw nogi. Oddech. Połącz stopy. Ręka. Skręt. Skłon. Powrót. Zaczyna coś padać powoli, mam nadzieję, że zdążę. Rozstaw nogi. Wdech i wydech. I będziemy przechodzić do świata dolnego, czyli znów ściągnij łopatki, pomasuj pachy, piersi, mostek, szyję, twarz, idą ręce do pączka nad głową. Schodzą ręce za szyją, za głową, przeciągnij dłonie po ramionach, połącz nadgarstki pod brodą i zejdź na dół do opadu. Pobujaj się troszeczkę do przodu i do tyłu, osadź się w tej pozycji, poczuj, jaka ona dzisiaj dla Ciebie jest. Zatrzymaj się, lędźwia do góry, lędźwia na dół. Przygotowujemy ciało do pozycji świata dolnego. I tak akurat się złożyło, tak akurat <laughs> wybrałam, że ze świata dolnego wybrałam dla ćwiczenia znów tych trzech czar środkowych. Ćwiczenie świat dolny, krąg szósty, czyli jesteśmy dzisiaj w kręgu szóstym cały czas. Odpuszczam wszelką kontrolę, płynę z prądem życia. Jedno z moich ulubionych ćwiczeń. Ręce przed ramiona na ziemię. Obracam tak, żeby był pączek, dłoń na dłoń. Biodra zostają tutaj, gdzie są. A ja schodzę do leżenia na klatce piersiowej. Dłonie mam przed sobą, ramiona, ręce ugięte w łokciach, broda oparta na ziemi. Jeśli czujesz jakieś duże napięcie w tej pozycji, odsuń się bardziej do przodu. I pozostań. Oddychaj. Skup się na odczuciach z klatki piersiowej. Przytulasz się swoim sercem do serca ziemi. Otwierasz klatkę piersiową, naciągasz tutaj właśnie doły pachowe, ramiona, barki. Oddychaj.
Możesz być myślą w afirmacji. Odpuszczam wszelką kontrolę, płynę z prądem życia. I powrót do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. I jeszcze raz ręce, pączek, zejście na klatkę piersiową i pozostań z oddechem. I powrót. I ostatni raz ręce, pączek, zejście na klatkę piersiową i pozostań. Oddychaj, upajaj się. Jeśli jesteś na dworze, tym bardziej przytulaniem swojego serca do serca ziemi. Rozluźnij brzuch i lędźwia. I wróć do pozycji wyjściowej, wdech i wydech. Złącz teraz kolana i przejdź do pozycji dziecka.
Zaokrąglając plecy, rozluźniając odcinek lędźwiowy kręgosłupa i rozluźniając barki. Zrób 3 długie wdechy i wydechy, kierując uwagę i oddech w lędźwia. I powolutku zaokrąglając plecy, krąg po kręgu podnosimy się do góry. Głowa na samym końcu.
Głęboki wdech i wydech. Dziękuję Ci bardzo za tą praktykę. Mam nadzieję, że będzie Tobie służyć. Zrobiłyśmy tutaj razem po 3 powtórzenia na każdą stronę każdego ćwiczenia. Natomiast możesz ćwiczyć więcej, w górę nie ma limitu, czyli przynajmniej 3 powtórzenia, jak będziesz ćwiczyła sama. Możesz ćwiczyć znacznie więcej, tyle ile będziesz czuła, że będzie Ci potrzebne do tego, żeby poruszyć 3 środkowe czary, czary emocjonalne, otworzyć swoje serce na miłość własną, miłość do innych i poruszyć w swoim ciele i otworzyć się na to, co męskie i na to, co damskie, żeby razem wspólnie w naszym sercu mogły się te dwie jakości połączyć i stworzyć piękną całość. Pięknej praktyki i do zobaczenia.